Hej, a to krótka historia z życia pewnej porządnej, dobrze szanowanej teraz kobiety. Teraz. <laughs> Z mocnym zaznaczeniem na teraz. Kiedyś, jak miała około 20 paru lat, była atrakcyjną kobietą. Tak jak jest jakieś osiedle w danym mieście, to zawsze jest kilka wyróżniających się kobiet i ona do nich należała. Było ich na tym osiedlu, można powiedzieć, może z 5. I ona była w tej piątce. Wyróżniająca się, seksowna, ładna, jak dla mnie troszkę tył płaski, ale tak to wszystko tak jak powinno być. Twarz, nóżki, tutaj, tutaj. Tyłka troszkę brakowało z tyłu, ale tak jak najbardziej można ją zaliczyć do osób, które przyciągały uwagę, zwracały uwagę i wielu mężczyzn za nią latało. No i co mogła zrobić w tym momencie taka kobieta? Jakiego mogła wybrać faceta, partnera, ojca, później jej dziecka, którego się wypiera oczywiście już po tylu wielu latach. No, kogo mogła wybrać taka kobieta? Wybrała najbardziej, który lubił w tamtych czasach pociągnąć, gulnąć i wiele jeszcze innych rzeczy zrobić. Oczywiście jego jedyną albo jedną z wielu rzeczy, która zakłócała jej półkulę mózgową, żeby na tamten czas tego nie widziała, to było piękne, reprezentacyjne auto bez dachu, wielu kolegów gigantów i do tego częste sypanie sobie i tak spędzanie czasu. I to na tamten czas tej młodej, dwudziestoparoletniej dziewczynie imponowało. Piękny kabriolecik, koledzy spod ciemnej <laughs> gwiazdy i lubiła również sobie iść z koleżaneczką, pocałować się i z tym facetem również pójść wieczorem do łóżeczka. On później się okazał oczywiście tatą jej dziecka, którego później pozbawiła praw i później nagle ona dopiero przejrzała na oczy i wybrała sobie zamiast walącego, pijącego i różne rzeczy jeszcze robiącego dżentelmena, tak zwanego aniołka biznesmena, który odkrywał jej drzwi, dodawał kwiatki i tak z zewnątrz prezentował się wręcz idealnie. Ale gdybyśmy się, no i do teraz jest oczywiście z nim, ale gdybyśmy się cofnęli 20 lat do tyłu, można było ją spotkać zafutrowaną nosem, z koleżanką z boku całującą się, a ten dżentelmen na rejestracji miał i na tym zakończmy, swojego na tamten czas bardzo ładnego samochodu. Tu przemilczę. I w takim dżentelmenie ta kobieta się zakochała. To, że on miał jedną, drugą, setną, dziesiątą, lizał się z nią, z jej koleżanką, z piątą, dziesiątą, dwudziestą, nic jej to nie przeszkadzało. To, że wciągał, nic jej nie przeszkadzało. To, że walił, nic jej nie przeszkadzało. Ale teraz ona jest święta. Ona, powiem ci, gra taką, w ogóle taką porządną, najporządniejszą w Szczecinie. Czy w innym mieście również. Czy w Warszawie, czy w Poznaniu, czy w jakimś jeszcze innym mieście. Oczywiście nikomu nie przyznaje się, kim był pierwszy tata dziecka, wręcz wymyśla, opowiada inne historie niż były w rzeczywistości. Chce pokazać, jaką ona jest świętą, jaką jest naprawdę prawą kobietą. I ładnie jej to wychodzi, ponieważ wszyscy mówią, że tata zerwał kontakt, pomimo tego, że chciałby nawiązać z córką kontakt i z synem. Chciałby, ale ta pani cały czas powtarza, że tata w ogóle był tak porządnym człowiekiem i robił coś zupełnie innego. Ile takich porządnych kobiet w życiu widzieliście? Bo ja widziałem tabuny. Wręcz bym powiedział nie do przeliczenia. Tak dużo takich kobiet widziałem. Kiedyś przeszło przez nich wojsko całe, a później grają porządne, tak nie można, nie, nie, tak nie, ale owszem, nie, tak, dlaczego? Dlatego zawsze, gdy spotykasz kobietę, zapytaj, jakich miała mężczyzn wcześniej. Najlepiej jeszcze jakbyś ich zobaczył, dowiedział się, kto to był, kim byli ci panowie i wtedy będziesz miał wszystko jasne, z kim jesteś obok siebie i kogo masz obok siebie. To nie chodzi o to, żeby ci to przeszkadzało, to chodzi o to, żebyś miał świadomość, Kogo masz obok siebie? Z moich 30-letnich obserwacji większość, spokojnie ponad 90% mężczyzn nie ma świadomości, kogo mają po prawej stronie w związku albo po lewej stronie, jak wolisz. Więc ta historia być może otworzy ci oczy, a być może pozwoli ci dalej być głuchym i niewidomym, tak jak jesteś dotychczas. Ja w każdym bądź razie, jak zawsze, pozdrawiam Cię z przepięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj o tym, żeby zawsze mieć świadomość, jaką masz partnerkę na dłuższy etap swojego życia. Mówimy o dłuższym etapie. Trzymaj się ciepło. Hej!